Ci ludzie znaleźli alternatywę dla tego najadania się na zapas. Cześć, nazywam się Anna Saj i żyję według planu. I na tym kanale chcę Cię zachęcać, chcę Cię budować i chcę razem z Tobą doprowadzić do tego, żeby na jaw wyszło to, kim jesteś tak naprawdę, bo wierzę, że jesteś bardzo wartościową osobą i wierzę, że potencjał, który masz, potrzebujesz uwolnić. I mam takie wrażenie, że ten Twój potencjał to jak taka bomba tykająca i należy coś z tym zrobić, ponieważ tykająca bomba jest niebezpieczna, a na pewno niebezpieczna jest dla tych, którzy stają przeciwko tobie na drodze, którzy ci zagrażają. Dlatego do dzieła. Dzisiaj widzę, że coraz więcej ludzi zadaje sobie pytanie, pytanie o to, co jest tak naprawdę celem i sensem naszej egzystencji, po co my żyjemy na tym świecie. Jak śledzę internet, to tam roi się od współczesnych proroków, którzy wieszczą koniec świata, wzywają do radykalnej zmiany życia, promują jakieś niezawodne metody osiągnięcia stanu wymarzonej szczęśliwości, sprzedających kursy oświecenia, mnóstwo narzędzi do przejęcia kontroli nad, w sumie nad wszystkim. No cóż, jak idę do księgarni, to pozycje reklamujące się jako naukowe zajmują coraz więcej miejsca, a tam wśród nich są poradniki i literatura ezoteryczna. I powiem wam, że na tym tle bardzo ciekawie brzmi książka Jordana Petersona dwanaście życiowych zasad, Antidotum na chaos. To jest pozycja, którą wam dzisiaj polecam. I o tych zasadach, które Jordan Peterson podejmuje w swojej książce, chcę dzisiaj powiedzieć. Wybrałam pięć zasad, a was zachęcam do tego, żeby przeczytać książkę w całości. Autor jest doktorem psychologii, doktorem psychologii klinicznej, wykłada na Uniwersytecie w Toronto. W ogóle zajmuje się tematyką ideologii, religii, problematyką osobowości i świadomości i jest uznawany w wielu kręgach za jednego z najbardziej wpływowych intelektualistów na świecie. No cóż, dla mnie jest bohaterem, dlatego że stawił czoła takim idiotyzmom współczesnej cywilizacji, ponieważ otwarcie sprzeciwił się absurdom politycznej poprawności i według mnie takim chorym działaniom legislacyjnym, ponieważ odmówił zastosowania się do przepisów ustawy, która miała wymusić na obywatelach Kanady używanie ponad dwudziestu neutralnych płciowo zaimków. No cóż, tradycyjne zaimki osobowe uznano tam za mowę nienawiści. I dla Petersona To nie nowomoda była największym problemem, ale sankcje, jakie przewidziano za niedostosowanie się do tego przepisu. Książka jeszcze raz, dwanaście życiowych zasad i to jest coś, co ja Wam szczerze polecam. Zwłaszcza, że te zasady dotyczą tego, jak zarządzać swoim życiem w chaosie, a dzisiaj w świetle tego, co się dzieje na świecie, a właściwie na tym najbliższym naszym świecie, bo tuż za granicami naszego kraju, dzisiaj widzimy, że potrzebujemy do życia podejść w sposób bardziej odpowiedzialny. Pierwsza zasada. I <laughs> mam wrażenie, albo w ogóle mnie zaskoczyła ta zasada w tej książce. Pilnuj sylwetki, proste plecy, ramiona wyciągnięte. Oczywiście, dlaczego ta zasada jest taka ważna? Człowiek jest odpowiedzialny za siebie, za swój rozwój. W nim tkwi potężna siła, nawet przerażająca, powiedziałabym, siła, która może być użyta w dobrym lub złym celu. Widzicie to wszędzie wokół nas. Absolutnie każdy z nas nosi ukrytą moc. To jest zdolność do czynienia zła, ale też zdolność do czynienia dobra. I teraz, gdy my uznamy ten fakt, możemy przyjąć, że naprawdę jesteśmy silni i wyprostowana postawa oznacza moją decyzję do tego, że ja chcę wziąć odpowiedzialność za swoje życie. Chcę wziąć w swoje ręce moją ziemię, moją rodzinę, moje relacje i zacząć panować w tym miejscu. Postawa, plecy proste, ramiona wyciągnięte oznacza odpowiedzialność za siebie i za świat. Ja tu panuję, to terytorium jest moje. Jeśli czasami czujesz się przygnębiony, jeśli czujesz się jakoś niekomfortowo albo spada ci poczucie własnej wartości, wyprostuj plecy, ramiona do góry, patrz przed siebie i to na pewno pomaga. Druga zasada, o której pisze Peterson, traktuj siebie tak, jak traktujesz osoby, na których ci zależy. Jesteśmy odpowiedzialni za nasze wybory, za znalezienie drogi pomiędzy porządkiem a chaosem. Czyli tak naprawdę chodzi o to w życiu, żeby starannie zdefiniować i tej definicji się trzymać, zdefiniować dobro i zdefiniować zło. Podobnie definiujemy, definiujemy egoizm i definiujemy altruizm. I teraz tak, uwaga, troska o siebie nie jest egoizmem, a rezygnacja z siebie nie zawsze jest altruizmem. I ta zasada wskazuje na konieczność praktykowania miłości bliźniego i siebie samego. Dlatego traktuj siebie tak, jak traktujesz osoby, na których ci zależy. I dochodzimy do trzeciej zasady.
Nie porównuj się z tymi, nie porównuj się z tym, kim inni są dzisiaj, ale porównaj się z tym, kim ty byłeś wczoraj. Życie to jest proces, to jest ciągła zmiana, wzrost, dojrzewanie. Ta zmiana oznacza możliwości. Ty obraz siebie tworzysz, przeglądając się najpierw w oczach swoich rodziców, potem kierując się do własnego wnętrza, sprawdzasz, kim jesteś, co jest w tobie, a w miarę dojrzewania coraz bardziej uświadamiasz sobie, mam nadzieję, że tak jest, swoją unikalność. Odkrywasz własny nieład i podejmujesz próby uporządkowania go i w życiu dokonujesz wyborów, wyznaczasz priorytety, często popełniasz błędy i w ten sposób nadajesz sens swojej egzystencji. To jest twoje zadanie. Nikt tego za ciebie nie zrobi. Dlatego nie warto porównywać się z innymi, a zasada ta to y, tak naprawdę wymóg stawiania sobie celów, skupiania się na tym, co naprawdę jest ważne, na ideałach, które masz. Najwyższy cel powinien być nieosiągalny dla ciebie. Dlaczego? Dlatego, że to droga do celu jest twoim celem. Kolejna zasada, moja ulubiona, przyznaję, zanim zaczniesz krytykować świat, krytykować innych, ustrój społeczny, polityków, tych, którzy nami zarządzają, zaprowadź porządek w swoim własnym domu. Ilekroć doświadczamy niesprawiedliwości, burzy się w nas coś. Jednak miarą naszej wielkości jest nasza zdolność przekraczania siebie, wybierania dobra. Jak to osiągnąć? No cóż, przestań robić to, o czym wiesz, że jest złe, a potem z pokorą zacznij od najprostszych rzeczy. Od pościelenia własnego łóżka, od zrobienia porządku w swoim własnym domu. Zadbaj, żeby w twojej kuchni był stół pod, posprzątany, wyrzuć śmieci, posprzątaj swoje biurko, nie wstydź się zawartości swojej szafy. Chodzi o zadbanie o swoją najbliższą rzeczywistość w sensie dosłownym i symbolicznym. I ostatnia już na dzisiaj, piąta zasada. Podążaj za tym, co wartościowe, a nie za tym, co wygodne. I ta zasada jest bardzo oparta na opowieściach, które przeczytacie w Biblii, dlatego że te opowieści uzasadniają ofiarę. Uzasadniają to, że wartościowe jest odroczenie gratyfikacji po to, żeby otworzyć drogę do lepszej przyszłości. Więc dobrze jest myśl Dobrze jest myśleć, że sensem życia jest szczęście, ale co się dzieje wtedy, kiedy człowiek jest nieszczęśliwy? <laughs> Otóż szczęście jest efektem ubocznym naszego życia. I wtedy, kiedy ono się pojawia, to należy je z wdzięcznością zaakceptować. To jest efekt uboczny tego, w jaki sposób my żyjemy. To nie jest coś, do czego należy dążyć, bo życie szczęśliwe nie jest naszym celem, ale naszym celem jest zrobienie tego, do czego zostaliśmy powołani tutaj na ziemi. I dla wielu ludzi reakcją na, na to, co obserwujemy wokół nas, na kruchość naszej ludzkiej egzystencji, na to, że wszędzie są cierpienia, na to, że jest wojna, staje się konsumpcjonizm, staje się hedonizm. To jest taka próba najedzenia się na zapas, a to nie działa. I teraz jak patrzymy na e, bohaterów Biblii, jak patrzymy na naszych przodków, na różnych świętych, e, którzy żyli dawno temu, ci ludzie znaleźli alternatywę dla tego najadania się na zapas. I tą alternatywą jest ofiara. I jeśli poświęci się coś wartościowego teraz, można osiągnąć coś znacznie bardziej wartościowego w przyszłości. Do tego cię namawiam. Możesz zrezygnować z tej przyjemności teraz na, po to, żeby mieć coś bardziej wartościowego w przyszłości. I takie e, symbolicznie oznacza to e, ofiarę z najtłustszego cielca złożonego na kamiennym ołtarzu i e, praktycznie może to oznaczać czas poświęcony na naukę lub pracę. Może to oznaczać za wyrzeczenie, niejedzenie cukru, może to oznaczać zadbanie o swoje zdrowie, może to oznaczać wizytę u dentysty. Ale warto. Warto odroczyć przyjemność po to, żeby cieszyć się tym, co w przyszłości będzie o wiele większą przyjemnością. No cóż, dziedzictwo nas, chrześcijan, pozwala nam uświadomić sobie, że życie to jest ofiara, którą składamy z siebie Bogu. A celem tej ofiary jest stworzenie e, przestrzeni, która sprawia, że tutaj na ziemi żyjemy według planu. Chcesz tak żyć? Chcesz żyć według planu? Ofiara jest częścią tego, co cię czeka. Ofiara to wybór największej wartości. To coś, co nadaje sens naszemu życiu.
Cieszę się bardzo, że wysłuchałeś tych pięciu zasad, które prowadzą do szczęśliwego życia, których realizowanie jest w swoim skutku ubocznym powodem szczęścia, którego możesz doświadczać. Jest dużo więcej niż to, co przedstawiłam Ci dzisiaj. Jeszcze raz zapraszam Cię do przestudiowania książki Jordana Petersona, która, której tytuł brzmi dwanaście życiowych zasad, antidotum na chaos. Ten czas, w którym żyjemy, wygląda trochę jak chaos i możemy nauczyć się zarządzania w tym chaosie. To tyle na dzisiaj. Jeśli te treści są dla Ciebie wartościowe, subskrybuj mój kanał. Możesz też pisać komentarze, wszystkie je czytam i z przyjemnością na nie odpowiadam. Do zobaczenia.